Jesteś studentem lub młodą pracującą osobą? Szukasz miejsca, w którym odpoczniesz po pracy i w spokoju przygotujesz się do nadchodzącej sesji? Chcesz, by twoje dziecko miało bezpieczne i dobrze przygotowane warunki do nauki? Dobrze trafiłeś. Witamy w Opolu. Prezentujemy przykładowe pokoje na wynajem zarządzane przez firmę Smart Landlord. Wszystkie nasze lokale znajdują się w promieniu nie dłuższym niż dwa kilometry od ścisłego centrum. Usytuowane są przy największych wydziałach Politechniki i Uniwersytetu Opolskiego. Z pobliskich przystanków komunikacji miejskiej dojedziesz w każde miejsce miasta. Pokoje charakteryzują się nowoczesnym standardem wykończenia oraz umeblowania. Każdy z nich zamykany jest na klucz, a najemca ma dostęp do szybkiego darmowego Wi-Fi. Kuchnie oraz łazienki wyposażone są w kompletny sprzęt A G D. W okolicy każdego z mieszkań dostępne są darmowe, oświetlone miejsca parkingowe. Jeśli chcesz współdzielić mieszkanie z miłymi, samodzielnymi i lubiącymi porządek osobami w Twoim wieku, zadzwoń siedem dziewięć siedem dwa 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 sześć sześć lub napisz na kontakt małpa smartlandlord kropka p l.